Dzień dobry, kochani, dzień dobry. Kłaniam się niziutko, niziutko, witam we wtorek. Witam. <laughs> Słuchajcie, delikatnie słońce tak jakoś za tej chmury się przebija, przesuwa. A u nas dzisiaj w nocy spadł, wczoraj w sumie w nocy spadł pierwszy śnieg, zniknął do dzisiaj, ale kochani, rano w samochód, no to trzeba było tak trochę się szarpać z tymi drzwiami, żeby zamrożone drzwi otworzyć. W pierwszych słowach mego listu witam serdecznie pana Dariusza. Panie Dariuszu, to jest dla pana serce. To jest to nasze serce, które pana wspiera. Tą, powiem, grupę, gromadę serc wspierających. Tak, działamy, jedziemy do przodu. Jedziemy i się nie poddajemy. Kochani, postawię może tutaj. To oczywiście, jeżeli się spodoba, to jest no, do wysyłki. <laughs> Może pan otrzymać. Okej, dobrze, kochani. Kijek do ręki i lecimy. Anusiu, dzień dobry. Sylwusiu, dzień dobry. Witam panów i witam panie. Elżbietko, witaj. Wszystkich tych, którzy potrzebują wsparcia, kochani. Potrzebują troszeczkę wsparcia, by to zdrowie się poprawiło. Potrzebują wsparcia, by odważnie zacząć ćwiczyć. Potrzebują samodyscypliny, by w końcu ruszyć, by się zmobilizować. Kochani, no to dzielę się. Ale kochani, to nie jest tak, że ja się dzielę też no swoim na pewno, ale ja ciągnę ze źródła. Także zapraszam wszystkich, abyśmy się podpinali pod to źródło, źródło miłości. Aby nas wspierało, abyśmy mogli wyjść do przodu z naszymi działaniami. Posłuchajcie, bo te myśli to one są, a to trzeba wyjść z działaniami. Okej. Zmiana ćwiczenia. I skręcamy w prawo, w lewo. I z tym kijkiem, posłuchajcie, jest fajnie. Bo on nam tu pomaga. Ale jest dostępny w każdym mieszkaniu. <laughs> Jak to kiedyś w ogóle, jak to jest, że budujemy, jak jest ślub się zawiera, to buduje podstawową komórkę, tak, dobrze pamiętam, rodzinę, podstawowa komórka, no chyba społeczna, nie? Tak sobie kiedyś tam, tak kiedyś sobie przypominam, <laughs> jak to było w Urzędzie Stanu Cywilnego. <laughs> O, tak to jest. Bo teraz, kochani, taki przyszedł czas, ale mam nadzieję, że on już powoli przemija, bo młodzież też potrzebuje zrozumieć, że to nie o to chodzi. Nie po to te dzieci się rodzą, żeby już później były same. Lub ludzie, żeby byli zamiast z ludźmi, no to powiedzmy z kotami. A to nie o to chodzi. Kot to jest przyjaciel człowieka, ale jak nas całej rodziny, nie tylko jednej osoby. Także to nie o to chodzi, by budować relacje ze zwierzętami. Też trzeba. Ja też lubię i psy, i koty bardzo. Ale to ma nas wspierać jako rodzinę. Rodzinę. Nie zapominajmy. No bo teraz pomyślcie sobie. Przecież by mnie nie było, gdyby nie moi rodzice. No i tak to jedzie. Dobrze, kochani, ramionka. Kółeczka ramionami robimy do tyłu. Ćwiczenie następne. Także to takie myślenie, że to ja i już tylko na tym świat na mnie się ma skończyć, to do niczego to nie prowadzi, bo on się rzeczywiście skończy. To tak jak, kochani, czytam, że NFZ już zamyka, już kończy. No to teraz pytanie, do czego to doszło? No, dzięki komu? I teraz każdy niech się zastanowi i da odpowiedź, nie? A no właśnie, wspieraliśmy, współczuliśmy, tylko nikt nie dodawał, że to wszystko idzie dzięki nam. Dzięki nam można pomóc, ale nie może być, że mała społeczność, nie wiem, ja jedna mam pomóc teraz od razu 10 osobom, nie? Jednej mogę, ale to tak, żeby były proporcje zachowane. No to zarządzanie to jest bardzo istotna sprawa. Tereniu, dzień dobry. O, Filipie, witaj. O, posłuchajcie, jak mi dobrze z tym ćwiczeniem, jak mnie tutaj rozluźnia. O. Sandrusiu, dzień dobry. Kacprze, witaj. Marcin, jestem, jestem. <laughs> Okej, dobrze, kochani, ćwiczenie następne. Oczywiście z tych moich zestawów ulubionych to następne. Kochani, ja w klapeczkach, bo już jest zimno, mimo ciepłych skarpetek zimno jest od w zimnym balkonie i na tym ten dywanik to niewiele daje, tylko teraz to dekoracja. <laughs> Raz. I wyrzuty do rąk do góry. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Tak jak Wam, kochani, wspominałam, Grok. Grok to jest sztuczna inteligencja, jest to apka, można sobie ściągnąć, bezpłatnie można zrobić. I co między innymi Grok robi? Ożywia zdjęcia. I na końcu filmiku wrzucę Wam takie, tym bardziej, że tak widać, że jak jest czarno-białe, to widać, że jest to zdjęcie, bo może kolorowe to coś. I posłuchajcie, to jest zdjęcie mojego brata. I to jest rok tak mniej więcej, on się urodził w 63, no to powiedzmy 64, 5, o może 65, bo to taki dwulatek, nie? Dwu, trzylatek. No taki 65, 66, 1965, 66 rok. I zobaczycie, jak... I to jest wszystko bardzo proste. To nie trzeba nic pisać, nie trzeba być informatykiem. I się wrzuca zdjęcie i ożywa. Ożywia się. A zdjęcie ożywa. O, postać na zdjęciu ożywa. O, teraz użyłam właściwego słowa. Okej. Dobrze, kochani, a teraz to taki robimy. Raz, raz, raz. O, się rozruszać. Pobudzić. By pobudzić tą swoją energię, by nam się chciało działać. Także, kochani, jest, no jest z -1 przynajmniej, bo tutaj krople deszczu, to wszystko zmarzało. Deszczu, jeszcze śniegu wczoraj. Także pierwszy śnieg za nami. Jaka byłam zdziwiona, tylko o 23 patrzę, a tutaj, słuchajcie, samochody zasypane, dachy białe. Okej, teraz jeszcze tak troszeczkę całym ciałem. Roksolanko, dzień dobry. Zaraz będzie opukiwanie. Słoneczko tam się świeca. No ja to tak się troszeczkę ogaciłam, ale mogę się rozpłaszczyć. Jak to było kiedyś, jak studiowałam, był taki nasz profesor, który nie uznawał przychodzenia, jak jest było zimno, w jakiejkolwiek kurtce. I powiedział, że to tak fajnie mówił: szanowni państwo, ubrania wierzchnie należy zostawiać w szatni. No. Okej. Węzły wartownicze. O, troszeczkę cieplutko, cieplutko się zrobiło, ciepła poczułam. Ale bratki nie, bratki to nie marzną, to wiem, bo kiedyś sprawdzałam.
W styczniu, jak mi zakwitł bratek w ogródku. I wyobraźcie sobie, że przyszedł mróz, zmroziło, -8 było. Przyszło na drugi dzień słońce, lód się rozpuścił, a bratek dalej kwitł. No, to takie są. Oprócz tego, że bratki kwitnące bardzo lubią króliki i jak nasz Kleofas biegał po podwórku, królik tak, mieliśmy takiego Kleofasa, co sobie swobodnie biegał, no to posadziłam na wiosnę, kupiłam z 15 tych bratków pięknie kwitnących. Po południu już dwa zostały, bo nie zdążył zjeść. <laughs> Po prostu zjadł. Omszamał, tak? Tak się mówiło, jakieś takie było słowo. Omszamać, oszamać. No patrzcie, nie pamiętam. Oszamać, tak? Podpowiedzcie. Szamać, czyli jeść. No to zjadł, nie? O, jak to słowa niektóre uciekają, się nie używa. Okej, kochani. No ciepło mi się troszeczkę zrobiło. Słoneczko świeci, robimy przysiady. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz zobaczcie, ręce przed sobą. 5, 6, 7, 8, 9, 10. A teraz następna dyszka i powiem Wam, że też się to super robi, jak ręce pracują. I teraz tak raz, dwa, łatwiej się wstaje. 3, 4, to pobudzanie energii. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uhuhuhu. No to energię pobudzamy, ale zimno jest dalej. Ok. I teraz, kochani, jeszcze wymachy rąk. Też tak dzisiaj energicznie, żebyśmy mogli pobudzić tą energię płynącą w nas, aby jej się chciało płynąć. Aby nam się chciało chcieć. Pójść do przodu. Jak sobie poradzić z tymi emocjami? No właśnie. Trzeba zacząć radzić sobie najpierw samemu ze sobą. Uświadomić sobie, że mamy na wiele rzeczy wpływ. I teraz przypomina mi się moja koleżanka, z którą rozmawiałam i ona mówi, co tu zrobić? Poznałam trzeciego faceta i on też lubi alkohol. Zbyt dużo. I tak mi przyszło do głowy taka myśl, że jakże ona musiała się starać, jak bardzo jakieś takie Jakaś taka sytuacja jest w niej, jakaś taka blokada, jakiś taki schemat jest w niej, że poznała niezależnie trzech gości i oni mieli podobny problem. Zobaczcie, jak to trzeba było wybierać według jakiegoś schematu, utartego szlaku. Jak trzeba pomyśleć, co zrobić, by złamać ten schemat w sobie. Zobaczcie, jakie ciekawe. Okej, dobrze, kochani, bo zimno się robi. Ja Wam na dzisiaj dziękuję i zapraszam na jutro. Pa! I ćwiczymy na balkonie ile się da. Ile się da. A jaką mamy pogodę? No jak ładnie wygląda ten obraz. Panie Dariuszu, tak, tak ładnie wygląda. A taką mamy pogodę. Mówiłam, że brateczki tu stoją. A, ich tak szybko nic nie ruszy. Pa, do jutra.